Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i zapraszam na film, który pokaże Ci totalnie optymalną domową siłownię, która spełnia sto procent przeznaczenia do domowego treningu. To zaczynamy. Posłuchajcie, izolacja, tak, akurat moje przemyślenia były związane z zamknięciem w domu, kiedy to powróciłem do swojej domowej siłowni, kiedy to przetargałem cały sprzęt do ogrodu i codziennie tam ćwiczyłem, więc tutaj udało się realizować zarówno cele osobiste w tej ciężkiej sytuacji, więc nie ma regresu. Natomiast ten filmik nie o tym, ten filmik jest dzisiaj o tym, jak według mnie, według mojego zdania powinna wyglądać w stu procentach użyteczna, minimalna i w pełni wypasiona domowa siłownia, skompletowana z rzeczy totalnych, totalnie potrzebnych, bez udziwnień, ale dająca w stu procentach możliwość realizowania tego planu. Czym się posiłkuję? Prowadzę swoją akademię, prowadzę swoich podopiecznych, ale również jestem podopiecznym mojego trenera Kamila Jaroty. To on rozpisuje plan i ja się go staram trzymać. Pozdrawiam Cię, Kamilos. I co? I w tym planie od wielu, wielu miesięcy nie ma wielkich udziwnień, jeśli chodzi również o akcesoria, i zaraz się też z Wami podzielę tym tematem. I dlatego według mnie rzeczy, o których zaraz Wam opowiem, są totalnym z jednej strony minimum, a z drugiej strony w stu procentach pokrywają Wasze potrzeby. Rzeczy, które będziecie mogli sobie z czasem dokupić czy uzupełniać, to już są w zasadzie smaczko gadżety, tak? Więc też w tym filmiku o tym powiem. A więc zaczynamy. Posłuchajcie, od czego bym zaczął? Od sześciu metrów podłogi. Tutaj mam cztery puzzle, metr na metr, trzy centymetry grubości i tak naprawdę dla super komfortu brakuje tych dwóch metrów kwadratowych, tak? To są dwa dodatkowe puzzle, gdzie fajnie można by położyć sztangę zarówno do martwego ciągu, ale również na takiej powierzchni można by porobić jak najbardziej ketle, można by porobić gimnastykę. Więc zwróćcie uwagę, niewielka powierzchnia i według mnie jest to ta totalnie minimalna powierzchnia, która jest potrzebna do tego, żeby ćwiczyć. Tak, może nie idealnie dwa metry na trzy, ale coś ten deseń, tak? sześć do ośmiu metrów kwadratowych totalnie wystarcza w realizowaniu Twoich potrzeb naprawdę ciężkiego treningu. Więc ja bym zaczął od podłogi, bo gdzieś trzeba postawić ten sprzęt. Jako Drugi totalny core, wkoło którego będziemy budować swoją siłownię, którą ja bym Wam zalecał. Czy kupicie to w jednym zestawie, czy krok po kroku, może też ten film będzie jakiś, jakimś poradnikiem, jak zacząć kompletować sprzęt. Ja zacząłbym od takiego oto stojaka. Tak, nie jest to rack, nie jest to half rack, a są to fajne stojaki z wysokimi słupami i z drążkiem do podciągania. Gęsto wypalone dziury, które dają opcję możliwości zawieszenia haków do przysiadów czy do wyciskań. Więc tutaj nie ma żadnej wątpliwości, że zacząłbym od, od tego stojaka. Później gryf i sto pięćdziesiąt kilogramów obciążenia, co daje nam sto siedemdziesiąt kilogramów, no skalując co dziesięć kilogramów, więc jako krok kolejny dokupiłbym dwa razy dwa i pół i dwa razy jeden dwadzieścia pięć, ale to już są grosiki, więc w zasadzie można od razu skompletować taki set. Natomiast sto pięćdziesiąt kilogramów bumperów wydaje mi się, że dla dziewięćdziesięciu procent ludzi ćwiczących w domu totalnie wystarczy, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Gryfik ja wybrałem sztangę w formule Power Bar, sztangę trójbojową z taką też specyfikacją, czyli jest grubsza, znaczniki, o-ringi osiemdziesiąt jeden centymetrów, dwadzieścia kilogramów oczywiście. Natomiast no to jest też opcja do, do rozważenia, czy podążacie drogą powerliftingu, powerbuildingu, a być może, a być może jakiejś formuły crossfitowej i wtedy można by tą sztangę zamienić na powiedzmy sztangę czy hybrydową, czy taką uniwersalną, bardziej nawet ekonomiczną, żeby i porobić siady, i powyciskać, ale może zrobić jakieś thrustery, zarzuty czy rwania. Natomiast no, mi teraz na chwilę obecną e, najwięcej robię e, tej formuły powerliftingowej, więc ten gryf, ta sztywność, on jest dużo sztywniejszy niż te miękkie gryfy hybrydowe, więc taka opcja, gryfik, czyli w pierwszej kolejności stojak, gdzie mamy drążek, gryf i obciążenie. W tym stojaku również zawarte są ramiona asekuracyjne i tutaj zatrzymam się na chwilę przy ramionach asekuracyjnych. Wydaje mi się, że często ten aspekt jest pomijany. Posłuchajcie, jeśli trenujesz w domu, jeśli trenujesz sam, ja zawsze to powtarzam, zadbaj o swoje bezpieczeństwo, bo z doświadczenia wiem, że jak cię zgniecie na klatę sto pięćdziesiąt, to ci żona raczej nie pomoże. Rozumiesz? Więc tutaj czy narażasz się na zniszczenie garażu, czy, czy, czy swojego miejsca, gdzie ćwiczysz, ale to jest w ogóle nieistotne, że się coś zniszczy. Istotne jest to, żeby nie doszło do tragedii, tak? Dlatego używaj ramion asekuracyjnych i naprawdę pomyśl o nich jako o bardzo ważnej rzeczy, a nie jakimś tam dodatku. Ramiona asekuracyjne chronią Twoje zdrowie, chronią Ciebie i korzystaj z nich przy wyciskaniach czy przysiadach, tak? To nie o to chodzi. Te ramiona nie są po to, żeby nie zniszczyć sprzętu, bo to jest w ogóle nieistotne, tak jak powiedziałem. Istotne jest Twoje zdrowie, e, które masz tylko jedno, e, więc e, zainwestuj, dołóż, jeśli nie ma w zestawie, twój, twoja, twój rak, twój, twój, twój stojak, to jest mega ważna rzecz. Dodatkowo e, ramiona dają bardzo dużo wolnej głowy, gdy ćwiczysz sam, a osoby, które trenują same, pewnie w komentarzach się też ze mną zgodzą, a jeśli nie, to zachęcam do dyskusji. Dają opcję bezpieczeństwa, bo wiesz, że jak cię na tej ławie zgniecie, to dziewięćdziesiąt procent twojego e, ciężaru maksymalnego, to spoko, położy zostanie na stojaczkach i nic złego się nie stanie, tak? Tutaj na ramionach asekuracyjnych. Dodatkowo można robić z niego również inne ćwiczenia akcesoryjne, jako pin pressy, wyciskania do sztangi leżąc, czy wyciskania stojąc, więc żeby szukać martwych punktów, więc one mają prócz bezpieczeństwa też zastosowanie praktyczne. Więc jedziemy, powtarzamy, stojak numer jeden, sztanga obciążenie numer dwa, ramiona, no jeśli nie są w zestawie, to koniecznie o nich pomyśl. I ławka, to jest kolejny punkt. Dla mnie, ja bym wybrał jako kompromis oszczędność miejsca ławkę regulowaną, która jest droższa, ale daje nam więcej opcji treningowych, co bardzo musimy cenić w oszczędności miejsca, tak? Czyli dokładamy kasy, ale mamy większą możliwość i atrakcyjność treningu. Ta ławeczka też nie jest tak idealna, jak wyciskasz, chcesz startować w wyciskaniu sztangi leżąc. Ma swoje minusy, którym jest tutaj przerwa, umiejętność ułożenia się na twojej ławce, ale to jest twoja ławka. Jeśli znajdziesz swoje ułożenie, to super, to, to nie przeszkadza, jak ona ma stać. Natomiast kupując ławkę płaską, e, nawet bardzo fajną, czy ze standardami I P F, e, no to masz tylko ławkę płaską. Odpadają wszystkie opcje czy wiosłowań, czy wyciskania na skosie dodatnim, prawda, czy, czy wyciskania siedząc, więc nie, nie, nie zagracajmy sobie tutaj naszej miejscóweczki. Jak dla mnie wybieram ławkę regulowaną. I ostatnim punktem, która według mnie jest mega ważne, to poręcze do dipów, żeby zadbać o triceps. I to też jest Nie zajmuje dużo miejsca, a sprawia, że w ogóle jakby mamy bardzo dużo akcesoriów załatwionych w treningu siłowym, bo oprócz głównych bojów mamy drążek, więc mamy podciąganie, tu różne chwyty podciągania i mamy stację do dipów, więc robimy triceps. Nie musimy żadnych tam paraletek kombinowanych, szukania, rozstawiania do ściany. Zakładasz na, na taki raczek, taki stojak i, i robisz dipy. I tutaj właśnie o pierwszym takim bardzo tanim gadżecie, który polecam, który będzie totalnym uzupełnieniem, to pas do dipów, który pozwoli progresować Ci w podciąganiu z ciężarem i w dipach z ciężarem. Kilkadziesiąt złotych, a sprawia, że znowu możesz mocno pójść do, do przodu. Więc to jest moje totalne e, super e, domowa siłownia, która daje możliwość e, trenowania przez cały rok. E, dlaczego wybrałem również taki stojak? E, wybrałem go ze względu na to, że jego cena jest idealnym odzwierciedleniem i jakości, i możliwości, ale również mobilność. Bardzo łatwo go się rozkręca, bardzo łatwo się go skręca. Silny mężczyzna czy, czy z kumplem w sekundę z garażu wystawiasz ten, ten stojaczek sobie na świeże powietrze, jedziesz na kemping, pak masz większy samochód, pakujesz go na pick-upa, rozkładasz i, i możesz trenować w zasadzie w każdym miejscu, powiedzmy w Polsce, tak? Więc mobilność tego, mimo tego, że stabilność zależy od podłoża, od dociążenia, e, e, to jest dla mnie olbrzymi e, plus, bo być może będziesz musiał po treningu dosunąć go trochę do ściany, e, na trening troszeczkę odsunąć i half rack czy power rack, gdy nie masz pełnowymiarowego garażu tylko dla siebie, może sprawiać problemy. A tutaj ten problem w żaden sposób nie występuje, więc to jest dla mnie olbrzymi plus, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o ten model. Więc możemy robić jak najbardziej tutaj też wszelkie, popatrzcie, główne boje, martwy to jest dołożenie tych dwóch kosteczek, robimy ława i wszelkiej rodzaju zarówno siady, jak i wyciskania. Jako akcesoria drążek, stacja do dipów, regulowana ławka i masz w pełni użyteczną e, domową siłownię. E, w cenie, to wszystko, o czym ja tutaj powiedziałem, e, to jest koszt pięć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Teraz to trzeba sobie odpowiedzieć, e, czy dużo, czy mało. Ja w ogóle z tym nie dyskutuję, e, ponieważ uważam, że jeśli ktoś ma pasję To warto w nią inwestować, warto wydawać pieniądze na sprzęt, który jest kompatybilny, na akcesoria, które do siebie pasują. Że tak powiem, nie rzeźbimy, wiemy w czym, tak? Kombinowanie, jeden fajny setup, który jeśli masz charakter, jeśli sport jest bliski Twojemu sercu, to bardzo szybko się zamortyzuje, ale to nie o to chodzi, bo mówimy tu o pasji. Ktoś wydaje na wędki pięć tysięcy, ktoś melanżuje co weekend i to też jest jego styl życia, więc tutaj kasa jest opcją drugoplanową. Ja przedstawiam totalnie optymalną, według mojego zdania, domową siłkę, która może być siłką plenerową, może być siłką w garażu, jest w pełni mobilna, e, transportowalna, nie trzeba nic kotwić, kręcić, co też jest dla mnie bardzo dużym e, plusem. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na jakieś Wasze pytania, wątpliwości dotyczące kompletowania swojej domowej siłki. Jeśli są jakieś pytania, piszcie śmiało w, komenta- w komentarzach. Dajcie subskrypcję, będzie mi miło, jeśli dacie kciuczka do góry. Zachęcam Was do dołączenia do mojej grupy facebookowej Domowa Siłownia, gdzie dzielimy się opiniami o sprzęcie, o tym, jak trenować, wspieramy się, tworzymy fajną społeczność z wysoką kulturą osobistą, jak ćwiczyć w domu i jak się e, rozwijać. E, ćwiczcie, e, podążajcie za swoją pasją e, i na chwilę obecną to tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia.